Lekko w prawo. Skręć lekko w prawo.
Co tam? Coś się... Nie wiem, czy tej wycieczki coś dzisiaj wyjdzie? Coś tam się, kurde, z tyłu. Ale co to? Co to jest? A wam... Co tam się, kurde... No to są klocki. Nie wiem, czy tak... No właśnie. Ja widzę, że się klocki ruszają. Tylko nie wiem, czy tak powinno działać, kurczę, bo... Coś tu mi tak nie do końca... Ja nie wiem, czy to jest... Ja już jakiś przewrażliwiony jestem. Co się tutaj dzieje to... Dobra. No, jedziemy. Widać, że prace w lesie idą pełną parą. Właśnie dzisiaj jest taki pierwszy raz chyba. Przynajmniej z tego, co ja zanotowałem. I miałem okazję, szczerze mówiąc, to pierwszy dzień, gdzie jest powyżej 10 stopni. Tak, jest 10,5 akurat teraz. Więc może szału nie ma, ale jest okazja, żeby się przejechać, jest fajnie. Śniegu już nie ma. Chociaż jeszcze 2 dni temu było praktycznie biało. Ale wczoraj przyszło takie ocieplenie, przyszło, że po prostu szok. No i trzeba to wykorzystać, bo nie wiadomo, co będzie jutro. Natomiast no jednak, kurczę, za miesiąc, właściwie chyba równo miesiąc, jest harpagan. I trzeba jednak by troszeczkę tym harpaganem sobie pojeździć. Ale tak jak mówiłem, w jakichś normalnych warunkach, to znaczy się lekkie błotko jak najbardziej wskazane. Nawet fajnie, ale czym innym lekkie błoto, a czym innym śnieg taki mokry, często zmarznięty. A że ja jeżdżę bez jakichś klocków czy coś takiego, no to
Skręć w prawo.
No to nie o to chodzi. Ale też dzisiaj powiedzmy, że będę chciał pogadać o... Czy pogadać? Przedstawić plan na ten rok imprez. Nie będzie ich zbyt dużo. Chyba nawet mało, szczerze mówiąc. O, resztki śniegu. No i teraz ekran się w ogóle nie wygasza. No, no niedobrze. Jak nie? Ciekawe, czy się zapali za chwilę. Przede wszystkim imprezy. No, niech tak, niech to będzie w tym odcinku, bo ja tak zwykle jak coś kręcę, to poruszam niekiedy 3 tematy, tak nie więcej, 4. No i w zasadzie żadnego nie kończę. No to nie jest chyba dobre wyjście. Lepiej jeden temat gdzieś tam poruszyć i troszeczkę, a może szerzej, a po prostu tyle nie gadać, a więcej jeździć. O.
Za 400 metrów skręć lekko w lewo.
Silnik czy z tyłu? To trzeba jednak będzie tego serwisu jechać. Co tu widzę, to chyba nie ma tutaj drogi, gdzie by jakiś ciężki sprzęt nie jechał. Wszędzie, kurczę. Wszędzie to wycinają. Szkoda, no szkoda. Nie będzie cienia latem, żeby się gdzieś skryć. Żeby usiąść, odpocząć. Jakoś tak przyjemniej, zawsze też ciszej, jeżeli gdzieś wokoło jakaś droga czy coś. Zawsze. A jechałem tu z młodymi jesienią. Jeszcze. Tutaj tego nie było, więc...
Za 80 metrów skręć w prawo.
Nie, jadę prosto, wiesz. Zobaczymy, co tam będzie. A tu. No i jeszcze zaczął opadać, nie? Jakby się ktoś pytał. Dobra, zobaczymy, czy się uda.
Trasa wyznaczona 22 km.
Może czas to mówisz.
O, nie dam rady. Nie wiem, czy wytrwam do końca trasy. Nie ma tego dużo, no jeszcze 20 km, a ja dopiero jestem na początku. A więc tak, pierwsza impreza to chyba już wspomniany prędzej Harpagan. 15? Chyba 15 kwietnia, jeżeli dobrze pamiętam, w sobotę. Trasa, jedna z krótszych. Właściwie chyba najkrótsza dla dorosłych, jeżeli dobrze kojarzę, bo chyba najkrótsza jest 20, ale to chyba dla dzieciaków bardziej. Więc tak, trasa 50, z Iwoną jadę, więc na spokojnie. Swoją drogą, kurczę, naprawdę tam się można zmęczyć przy tych 100 kilometrach. Dość sporo, jednak teren nie jest łatwy z reguły. Jest ciężko. Zawsze po lesie, zawsze pod wiatr. O, coś tu wycięli. Zawsze po lesie, zawsze pod wiatr. I w piachu. W piachu jakieś ścieżki leśne, dukty, więc przecinki. O, coś podobnego jak tutaj, więc także nie będzie to raczej zbyt łatwe. Znaczy, no, co prawda 50 km to nie jest dużo, ale do przejechania na rowerze. Natomiast nawigowanie, no to a że ja nie potrafię nawigować, co zresztą dwa razy już pokazałem, bo były dwa harpagany, w którym ani razu nie zrobiliśmy do kompletu punktów. No więc, no cóż, uczę się cały czas. Myślę, tak czy siak warto na coś takiego pojechać. To jest naprawdę fajna sprawa. A, wieje mi tutaj w to. To naprawdę fajna sprawa. A, w Kwidzynie, bo zapomniałem powiedzieć, gdzie będzie. To jest chyba 63, jeżeli dobrze kojarzę, w Kwidzynie. Więc trochę daleko, no. Prawie 100 km mamy do bazy. No ale zobaczymy. Powinno być ok. Mam nadzieję, że pogoda dopisze. Gdyby była taka jak dzisiaj nawet, to myślę, że to jest bardzo dobra pogoda, bo nigdy nie wiadomo, co będzie. Żeby tylko nie padał śnieg, za mocno deszcz. Dzisiaj, tak jak mówię, 9 stopni. 9 stopni to jest jak najbardziej temperatura do zniesienia.
No i co? Pierwszy harpagan. Co dalej? Dalej jeszcze długo, długo nic. Dopiero koniec maja, początek czerwca właściwie. Wanoga. Ale ta krótsza, 350. Bo z Iwoną. Rodzinnie. Powinno być. Powinno być ok. Jak najbardziej w porządku. No nie da się chyba, jeżeli nie będziemy więcej jeździć, nie da się tego zrobić w 2 dni. Chciałbym bardzo, ale to chyba jest raczej niewykonalne. Bo jednak te przy 350, no 180 km trzeba dziennie jak nic. Robiliśmy 100, 160 ostatnio z bólem, no. Znaczy to jest, kurczę, tak na 3 dni za dużo. W sensie no, za dużo, na 3 dni za mało, jakby za mały odcinek, bo to jednak bo ze 120 km jak na ultra. Takie rzeczy to się robi gdzieś na wycieczce tak naprawdę. Więc troszkę mi, kurczę, będę miał taki niedosyt, ale tydzień później będzie Pomorska. Po raz trzeci. Bardzo mało osób jeździ po 3 razy na ultra jednym. No chyba, że to są zapaniacy. O. No nikogo w aucie nie mam, co, grzybiarze? Raczej nie. Mówię o to, że bardzo mało osób jeździ po kilka razy na ultra. Na 2 może się zdarza. Ale 3, tak jak ja, to powiedzą pewnie już jakiś, kurczę, nawiedzony. No i pewnie coś w tym jest. Ja jakoś nie wiem, czy tak można tak powiedzieć. No, pierwszy raz to po prostu pierwsze ultra, więc jakby to pierwsze ultra wiadomo. Jedziemy. Ale czemu drugi raz? Ale kurczę, no jeden z najprostszych możliwych powodów, dlaczego drugi raz jadę. No i w sumie w gruncie rzeczy też dlaczego jadę trzeci raz. No bo fajne, kurczę, to jest, no. Za każdym razem jest coś innego. I tak naprawdę po Pomorskiej to byłoby chyba koniec, jeżeli chodzi o ultra, bo ja jakimś zapalonym ultrasem to nie jestem. Bardziej taki dlatego jadę trzeci raz na to samo. Dlaczego? Bo było fajnie. To dlaczego nie jechać trzeci raz? Co, bo nie? Są oczywiście inne.
Czy lepszy nie wiem, skoro mnie tam nie ma, to raczej nie. Też bardzo jakby zarąbiście pasuje to nam, mi logistycznie. To był taki piach. Wanożka to jest 15 km od mojego domu. Znaczy start i meta. No a Pomorska to jadę też do siebie, więc nie trzeba kombinować. Co prawda z wyjazdem trochę, ale z końcem już nie. To też jest dość
Za 400 metrów skręć w lewo.
spory plus. Szczególnie jeżeli ktoś tam gdzieś, powiedzmy, nie ma za dużo jakichś urlopów, tak? Tylko jest do wykorzystania, jeżeli chodzi o Wanogę, jeden dzień, bo pewnie wystartujemy w piątek. Sobota, niedziela, jesteśmy w domu. Jeżeli chodzi o Pomorską, to podobnie. Start jest w czwartek, Boże Ciało, powrót w sobotę, więc nawet jest czas na odpoczynek. Piątek, jeden dzień wolnego. No i właśnie to jest to. No co tu się zadziało? Czyżby coś tu będzie robione? Kurde. Może jakaś ścieżka.
Skręć w lewo.
No to już byłby czas. Też. O, bo kiedyś był tam na wprost pomost. I tam jest ścieżka dalej. Co zrobili oczywiście, bo pomostu już nie ma. Most, wiadukt, kurde.
Skręć w lewo.
No i dobra, jedziemy.
70 metrów skręć w prawo, następnie trzymaj się prawej strony.
Okej. No i dobra. Fajna, asfaltowa
Skręć lekko w lewo, następnie za 16 metrów skręć w prawo.
unijna.
Skręć w prawo, następnie za 30 metrów skręć w lewo. Skręć w lewo.
Widzicie, jaka mgła? A więc ja nie wiem, czy to tak się ma dziać. Kurczę, jak gdyby z tyłu troszkę, z przodu też. O. A zaraz wam pokażę piękną ścieżkę. Widzicie, jaka oczojebna? Sobie to.
Coś mi chodzi też zgrzyta, nie wiem, czy to już łańcuch jest taki suchy. Nie wiem, czy to widać, ale od razu jak wjechałem na ten asfalt, to jadę szybciej. Nie wiem po co, dlaczego zmieniają, jaki to ma sens. Tam był czarny, zwykły, tu jakiś czerwony. Czy mi kolor czerwony przeszkadza, tylko po co? Dlaczego tu jeden kolor taki, drugi taki? No zrobiliby jeden i by było... Chyba że ścieżka w odniesieniu do nie wiem, rozróżnienia chodnika, tak? Czy od ścieżki rowerowej. Tam chodnik jest szary, a ścieżka czerwona. Taka powiedzmy, nie wiem, różowa, różowa nie. Taka, no właśnie. Ja to nazywam w skrócie, znaczy w uproszczeniu może czerwony. Nie będziemy się wdawać w szczegóły. Może dlatego. To dlaczego odcinek pierwszy był czarny? Czy mogliby też zrobić go czerwonym? Funduszy nie było na czerwony, jest droższy, nie wiem. Nie mam pojęcia. A my teraz zjeżdżamy ze ścieżki na stary tor kolejowy. Właściwie cały czas idziemy starym torem kolejowym. O, obwodnica Kościerzyny. Kurde, chyba 50 lat trzeba poczekać na to. Bo pierwsze plany były już w latach 70. No. Ale lepiej późno niż wcale.
Skręć w prawo.
Kurde, trochę się boję. Nie wiem, czy widzicie tam te chmury. No makabra. Dobra, miałem zrobić tak, to zrobię tak. Ale mam zamiar tamtędy wrócić. Dobra, uciekamy.
Za 70 metrów skręć.
I co teraz?
Nowa trasa wyznaczona 16 km, przewidywany czas to 1 godzina 24 minuty.
Kurde.
No, jeszcze sporo tam kurde jest tego. Ja kurde. Ten las. Was kurczę. Zimno nie jest. Padać też specjalnie wypluć nie ma zamiaru, więc oby tak było. To chyba nie jest.
Trasa wyznaczona 12 km, przewidywany czas to 50.
O la la. O la la. Nie wiem, trzeba trochę czego. No widzicie? No tam jest kurde Saigon jakiś. A pierdziele. Swoją drogą, nie wiem, czy nie lepiej tego nawet przeczekać. Powoli pojadę, to będzie dobrze. Czyli jak zawsze. Ty. Ale panie, tu jest chyba. No może nam przyjechać. Ja pierdzielę. Nie da się. Jak się zrobi się całkiem ciemno, to dwie sprawy. Zapomniałem o drugim Harpaganie w tym roku. To będzie w październiku. Pewnie gdzieś jak zawsze, czyli w połowie października. Czyli to będzie czwarta impreza, na którą pojadę. Najprawdopodobniej oczywiście, to są takie plany. Jeżeli nic się nie stanie, to tak będzie. Jeszcze inna kwestia, ale nie wiem, czy tego nie przełożyć na jakiś kolejny wyjazd, bo i tak nie wyczerpałem tematu w zasadzie, jeżeli chodzi o nawigację. Bo plusów jest dużo takiej nawigacji, jednak trzeba pamiętać, że to jest telefon. I oczywiście oprócz tam bateria, no ginie w oczach, to trzeba mieć powerbank. Pewnie i tak już widać nic nie ma. Słabo. Natomiast bateria podobnie jakiś czas temu jest grząsko. Mocno, mocno, nie mocno, bardzo grząsko.
Skręć lekko w lewo.
Po prostu porażka. Kurde! Naprawdę lepiej tu prowadzić niż kurde jechać. Jeszcze koło węży. 26,42 chyba. Ja pier... Nie. Mam to w dupie. Ja pierdolę. Kurwa. Tu jest to samo.
Pewnie, że to samo. Ja. Teren terenem, ale w dupie z tym. Ja nie po to se rower kupowałem, żeby kurwa kupkać.
Nowa trasa wyznaczona 25 km, przewidywany czas to 2 minuty. Skręć w lewo. Nowa trasa wyznaczona 25 km, przewidywany.